Wolne lektury zapraszają. Wspólnie możemy udostępnić kolejne książki. Wejdź na wolnelektury.pl i dorzuć się do biblioteki. Audiobooki wolnych lektur są udostępniane na wolnych licencjach, co oznacza, że możesz je swobodnie wykorzystywać, udostępniać, pobierać i publikować pod warunkiem zachowania warunków licencji i zgodnie z zasadami wykorzystania wolnych lektur, które znajdziesz na naszej stronie wolnelektury.pl.
Safona. Wybór poezji w przekładzie Jana Pietrzyckiego. Czyta Paulina Holc. Pieśń o Attydzie. Myśl z dawnych wiosen pamiątki grzebie, ciche pragnienia ku tobie płyną. Gdyś mnie odeszła, jasna dziewczyno, jedno mi chyba umrzeć bez ciebie. Łzą rzewną złocąc smutek rozstania, uniosłam serce na wspomnień cmentarz. Lecz się wspomnienie z duszy wyłania i pytać pragnie, czyli pamiętasz? Szumiały złote wesela króże na młodych uczuć wiosennej łące. Wieńce fiołków brałaś i róże, wieńcząc mi łono w mirty kwitnące. Na moje włosy kwietne wonności roniłaś z konchy, kochanko chorza, wabiąc mnie szeptem z miękkiego łoża spragniona cichej, młodej miłości. Kędyś w Sardes myśl twa płynie, o Attydo, ku tej wiośnie, kiedy garnąc się miłośnie i czcząc we mnie swą boginię, rzekłaś sercu: serce, prześnij czar młodości urojony w złotostrunej, cudnej pieśni mej Safony. Dziś z lidyjskich niewiast grona tyś jak księżyc w gwiezdnej łodzi, gdy nad kręgiem morza wschodzi jego twarz zaróżowiona i w różanym parku tonie, zapadając w drzew gęstwiny, a gdzieś z łąki płyną wonie koniczyny. Taka cudna noc dokoła, cud uroków szczerozłoty, tylko w piersi smutek woła, tylko w duszy cień tęsknoty.